Hejka kochani, witam Was w kolejnym już naprawdę przedostatnim vlogmasie. Będzie jeszcze jeden. Właśnie jestem gotowa, piję jeszcze ostatnią kawkę, <laughs> którą dostałam od znajomej z Polski, powiat lubliniecki. Bardzo ładny kubek ze względu na kształt, bardzo go lubię. Piję kawkę, nie taką włoską, tylko polską i yy, szykuję się do pracy. Mam dzisiaj pannę młodą, ostatnią pannę młodą w tym roku. Yy, będzie... Cały ślub odbędzie się tutaj niedaleko mnie, jest taki resort, spa. Nie wiem, czy będę mogła cokolwiek nagrać, ale postaram się. Klientka jest bardzo, bardzo przyjemna, przyjeżdża z Mediolanu i jeśli mi pozwoli, to coś tam nagram, jakieś przebitki. Nie jestem jednak tego pewna, bo jest to miejsce takie bardzo luksusowe. Musimy się zachowywać, wiecie, w odpowiedni sposób. Jestem też ubrana elegancko, koszula, marynarka. I zawsze musimy się właśnie pytać klienta, czy nam na to, czy się na to zgodzi. Także zapytam, jeśli się zgodzi, to będą tutaj jakieś przebitki. Na pewno postaram się nagrać wejście do samego hotelu, ozdoby świąteczne, bo są mua, przepiękne. I dzisiaj będzie się troszeczkę działo, bo mamy zamiar wybrać się wieczorem wreszcie do Iseo na jarmark świąteczny. Chciałabym Wam pokazać właśnie, jak to tutaj we Włoszech wygląda, ten klimat taki bardzo, bardzo już świąteczny przed samymi świętami. Także myślę, że będzie to taki bardzo przyjemny, świąteczny vlogmas, czyli to, co powinno się pojawiać przed świętami. Opublikowałam Wam wczoraj na Instagramie stories i pochwalę się i tutaj, bo jest czym. Anastazja dostała Borsa di Studio. Borsa di Studio to jest stypendium za bardzo dobre wyniki w szkole i jestem z tego bardzo dumna. Postanowiłam się tutaj z Wami tym podzielić, bo we Włoszech jest trochę inaczej niż w Polsce. Po pierwsze, świadectwa, nie dostaje się świadectwa z czerwonym paskiem, nie ma takiego wyróżnienia. Dostaje się oceny na koniec roku w szkole podstawowej, w gimnazjum, w liceum i nie ma takiego wyróżnienia, jeśli naprawdę jednak te wyniki są bardzo dobre. I dostaje się właśnie takie wyróżnienie, takie stypendium tylko na sam koniec, czyli po trzeciej klasie gimnazjum, kiedy zdobędzie się tą średnią ocen właśnie taką wysoką, to wtedy dostaje się pieniążki. To nie są duże pieniążki, ale to nie o to chodzi ile, ale właśnie o tą samą satysfakcję, że jednak em, dostała, że osiągnęła ten cel, który sama sobie wyznaczyła, także to też jest bardzo ważne, bo my nie wywieramy na niej takiej presji, że ma się bardzo dobrze uczyć, że na przykład tutaj są oceny od jeden do dziesięciu, ocena siedem czy osiem to nie jest wystarczająca, wręcz przeciwnie, to my wielokrotnie mówimy jej: odpuść, odpocznij, nawet jeśli dostaniesz niższą ocenę, nie ma problemu, a ona, dla niej siedem osiem to jest w ogóle niedopuszczalne, aczkolwiek teraz w liceum musi się do takich ocen też przyzwyczaić. Ona bardzo dużo od siebie wymaga e, swoją ciężką pracą, bo nie przychodzi jej to bardzo lekko, to nie jest tak, że ona się w ogóle nie uczy i ma super oceny. Nie, to jest jej ciężka praca, systematyczność, odpowiedzialność i yy, no, kiedy dostaliśmy informację, że dostanie tą borsę di studio, to bardzo, bardzo się cieszyliśmy, jesteśmy z niej bardzo dumni, ale to, co jest ważniejsze, to ona ma tą satysfakcję, że jej się udało. Swoją ciężką pracą osiągnęła cel, który sobie tam wyznaczyła. Także pochwalę się, bo jest czym, to są takie małe sukcesy, żeby nie było. Moja córka potrafi mi zjeść tyle zdrowia, no nie wiem, bardzo dużo zdrowia, bo kłócimy się często, teraz ma taki okres, że wiecie, zamyka się sama w pokoju, już nie chce być z nami cały czas, już się tak nie tuli, kłócimy się, dziesięć minut jest szczęśliwa, piętnaście depresję ma, jeszcze kolejne piętnaście jest zła na cały świat, także wiecie, burza hormonów jest. E, walczymy z tym, żyjemy z tym, e, kto ma w domu nastolatkę, ten wie, o co chodzi. Jest też bardzo dobrym dzieckiem, w sensie takim, to nie jest tylko nasza zasługa, to jest jej praca ciężka, ale no, wydaje mi się, że rośnie na fajnego człowieka. Ma bardzo dużo planów na przyszłość, mam nadzieję, że jej się uda je zrealizować. Wi- wiadomo, w życiu różnie bywa, plany można mieć, a później życie nam stawia pewne poprzeczki, ale w tym momencie, w tej chwili ma plany, ma marzenia, chce się uczyć, uczy się nie dla ocen. O to walczyliśmy na samym początku, tak w, pier- w pierwszym roku liceum, że to nie ocena jest ważna, ale to, co wynosisz ze szkoły, to, czego się nauczyłaś, to, co ci pozostaje. Bo człowiek, który wie, ciężej jest nim manipulować. Także dobrze jest wiedzieć, fajnie jest wiedzieć yy, dla samego siebie, nie dla innych. Także tyle. Kończę kawkę i lecimy malować pannę młodą.
Jestem jak zwykle przed czasem, więc zepniemy sobie włosy. Mam takie dwie spinki, które upolowałam jakiś czas temu. Bardzo wygodne, bo podczas malowania włosy nie mogą nam tutaj przeszkadzać. Także jeden z tej strony i drugi z tej strony. Ściągamy marynarkę i jesteśmy gotowe. Czekamy na klientkę. Zbieramy manatki, bo klientka zdecydowała, że chce być malowana w pokoju, nie tutaj, także muszę wszystko pozbierać i szybciutko lecieć do pokoju. Tak to zazwyczaj jest w hotelach właśnie.
Cosa carina, nel senso non ammucchiare troppa roba, guarda, perché è il nostro sfondo, diciamo.
Sì, sì, sistemo giusto la, la cosa l'essenziale, nel senso.
Perfetto, va benissimo.
Poi se vedi magari c'è qualcosa che a livello dei...
Guarda.
Mi fate no, una luce bellissima.
No, eh, gliel'ho proposto, ma a un certo punto dopo cinque volte.
Noi cena a questa
Sì.
Oh Madonna, senti, ma la foto così l'hai già fatta?
giornata che mi accompagnerete.
No, no,
No, ma io non posso, quanto devo aspettare per avere una stasera?
Uno, due, tre, andiamo.
Dammela, dai, che me una così me la dammela che stasera.
Uno, due, tre.
Aspetta un secondo, dai.
Troppo tardi.
No, scusami, devi fare un po' così. Bella.
Una candela?
Sì, una candela.
Ah, sotto c'è il vetro, sì. Mamma, che bello.
Mamma, è spettacolare.
Sembra di sentire.
Sono le raffiche.
Bellissimo.
Poi ti c'è la luce perché è anche luminoso. Bellissimo.
Qua non si muove niente.
Poi ti fanno dopo quando dobbiamo andare a fare prima.
Sì. Lasciatele solo un po' di spazio, ok? Ma scusate, ma quella borsa si vede? Là? La borsa, quella roba là.
Skończyłam. Wyglądam, jakby przyjechał po mnie e, pociąg. Tak właśnie wyglądam. Tyle rzeczy mam zazwyczaj ze sobą. E, skończyłam dużo później niż myślałam i teraz jedziemy do domu, przebiorę się i myślę, że jedziemy do Iseo na Mercatini di Natale. Dojechaliśmy do Iseo i jest naprawdę bardzo zimno. E, dwa stopnie są, to wcale nie jest aż tak bardzo zimno, ale my nie jesteśmy przyzwyczajeni do takich temperatur i czasem bardziej odczuwa się zimno, jak jest poniżej zera, niż jak jest wilgotno i właśnie jest na plusie. Idziemy zobaczyć Iseo, jak jest oświetlone i jak wygląda właśnie w okresie świątecznym.
To bardzo dziwne, ale naprawdę nie ma ludzi. Jest sobotni wieczór, jest pustka. To naprawdę dziwne. Zazwyczaj jest tyle ludzi, że ciężko jest znaleźć parking i, i w ogóle spacerować. A tu pusto. Guardate le lettere di Santa Claus. Dowiedzieliśmy się, że niestety przyjechaliśmy troszeczkę za późno. W zeszłym tygodniu Mercatini, budki były otwarte do dziewiątej trzydzieści, a dzisiaj postanowili zamknąć już o ósmej. Także to dlatego dzisiaj nie ma ludzi i większość budek jest zamkniętych. Także jeśli chcecie przyjechać na Mercatini do Iseo, to musicie tutaj przyjść odrobinę wcześniej. No niestety. Dobra, zatrzymamy się teraz napić yy, vin brûlée albo coś ciepłego i później jedziemy do domu. Mam nadzieję, że vlogmas Wam się podobał i widzimy się w kolejnym, już niestety ostatnim. Jesteśmy w barze i widzicie, musicie zwrócić na to uwagę, jeśli będziecie zamawiali aperitivo, że jest napisane od, od której do której są podawane przekąski, czyli od jedenastej do trzynastej trzydzieści, od osiemnastej do dwudziestej trzydzieści. Jeśli zamówicie jakiekolwiek aperitivo, to zostanie Wam przyniesione, e, przyniesiony jakiś talerz właśnie takich przekąsek. To jest szałwia, taka podsmażana. Mamy orzeszki, takie typowe przysmaczki właśnie na aperitivo. Oliwki i tapas.